Stój, strasznie długo mi to. A jak zminimalizuję grę, to mnie wyrzuca z serwera w ogóle.
Nie wiem, to nie wiem, kto ci tego kompa, kurwa, składał.
Ja sam składałem, a co?
A, no to może dlatego idzie.
Nie no, ale działał normalnie, przez dlatego jestem zdziwiony, bo kilka miesięcy działał i nagle coś się spierdoliło, no nie wiem, czy format zrobić, czy co.
No. Zaczęło się pierdolić, odkąd zrobiłeś optymalizację w tym komputerze. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Jaką optymalizację?
No nie wiem.
No, to była optymalizacja tam z... Znaczy wtedy jeszcze nie, ale w niedalekim czasie od tego się wyjebało, no.
Nie, było! No jak? Zrobiłeś optymalizację, narzekałeś na to, że masz jakieś takie pakiet losy, że jakieś lagi masz. Że cię szybciej widzą, że coś tam.
Ale to Mendy ci robił, czy nie?
Nie.
To z Mendim zagadaj.
A potem ty coś robiłeś jeszcze sam też tłumaczyłeś mi jakieś tam rzeczy.
Ja sam coś robiłem?
Tak, mówię, że jakieś rzeczy ustawiałeś w komputerze, które zawsze robisz na komputerze nowym. Jakieś ustawienia swoje. I od tamtej pory też ci się zaczęło coś pierdolić więcej jeszcze. Może zrób formatę i nie ruszaj nic i będzie git.
<laughs> Czemu tak robi?
O kurwa.
Kurwa, dziabnął mnie.
Dziabnął.
Nie trafiłeś go?
Nie.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Próbuję dać siebie wszystko w tym spotkaniu.
Ja też.
I się skupić w końcu i kurwa, niech mnie ta głowa przestanie boleć.
Trzeba wygrać coś.
Mam kontakt łapać na aucie, czy do już jak będą krosować?
Nie, ty masz być cały czas schowany na worku, kurwa, no.
Łapię na niego kąt. A nie podchodzi chyba.
Ja też spotuję jak coś.
Dwóch, dwóch, dwóch. Ja rozlany.
Bomba. Ej, sprawdź Pago banan.
Do bojlera, do bojlera.
U nas, u nas.
Do bojlera. Nie wchodzą.
I apsy jeden, blisko, apsy blisko.
Nie ma banana, idę do was.
Nic nie ma po
Ale nie skracaj
Stali blisko.
Może być długa, uważaj.
dalej, Pago.
Ja apsy
Na pewno apsy blisko.
Pago,
Długie nie widzę.
wyjście trzymam.
nie skracaj dalej, bo oni patrzą, mówię ci, nie skracaj,
Trzymam apsy wyjście.
No, jak powiedziałeś, to byłem już na wykroku.
kurwa, dalej! No nie, ja widziałem, gdzie byłeś.
Ja mam flasha w basen.
Byłem przy schodach.
Dobra, cofam Paweł stąd.
Jo.
Dobra, to długo ci trzymam tylko.
Jeden pod B.
Apsy.
Tylko jeden.
Apsy, apsy. Piach, piach, piach masz, piach, piach.
Nie no, nie chce mi się kurwa, na apsy wyskoczył.
Bez już.
Ja idę.
Ja mam jeden.
<clears throat> Miałeś się kurwa przyłożyć!
No.
<laughs> Ja pierdolę, ale Mati, kurwa, nie poznaję
Mit jest.
Ale ty mi mówisz nie skracaj, jak ja jestem przy schodach.
cię. Ale ja widziałem, gdzie byłeś, byłeś na drewnie już.
Zróbcie klipa i sobie zobacz.
Na drewnie byłeś, kurwa, widziałem to. Jak powiedziałem, nie skracaj dalej. Klipa, widzowie, zróbcie uwago.
To ja nic takiego nie słyszałem, żebyś mówił wcześniej.
Tak, teraz nie słyszałem, <laughs> kurwa. A to jak nie słyszałeś, ja kurwa, mówisz, że...
No ja słyszałem, jak mówiłeś, jak byłem przy schodach już. I chłop mi wyjebał ze schodów.
No, może po prostu do głowy ci doszło tak późno. Też może tak być.
No może tak być.
Ale kurwa, ten wiek, Mati, ja wiem, ja rozumiem, jestem w stanie zrozumieć, naprawdę.
<laughs> Jedyny, co mnie rozumie. Ale chciałem zobaczyć tego klipa.
Kurwa, pytanie.
Kurwa!
Nie skracaj, bo trzymają. Jeb, go już nie ma.
No tak, no ale to było praktycznie w tym samym momencie, jak zginąłem, nie? Jak już byłem przy schodach.
Patrz, flasha też.
Trzymaj.
Dawaj.
A, chcemy, krócimy?
Leci.
Wiemy.
Dziękuję, dziękuję.
Dwóch przestrzał.
Jebniesz mu?
Chowaj się, jeszcze raz tam. Odejdź, odejdź.
Jest dół, dół, dół jeden.
Dwoje jebana balkon.
Dawaj, dawaj.
Daję. Dwóch apsy jest.
Pod igle ja odpuszczam go.
Ja muszę tą rozdziałkę zmienić.
Chodź, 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 zabijemy go.
Cicho, cicho, cicho bądź, bo nic nie słyszę.
Ja rotuję, Bartek. Czekaj, podchodzę.
Długa smoke. Short.
Tak, jest smok raczej nie.
Kurwa, patrzy.
Cicho, cicho, cicho.
Zbejtowałem ci.
Ja no.
Biegają z tymi makami. Co się z tą grą podziało?
Nie flashuję ci teraz banan.
Nie, nie, bo jest smoke, wiesz?
Za późno.
Musisz apsyk złapać ktoś, Pago.
Ale dobra, dobra. No i tak cofam teraz.
Dobra, zbejtowałem.
Teraz dopiero zajmują.
Smoka nie masz.
Stój, Paweł, tak.
Blisko.
Odciął. Ale chujowy, będziesz widział, będziesz widział, będziesz widział.
Kurwa, nadzieję, że nie słyszeli.
A, boiler jest? Wyskoczyli. Dwóch leży.
Ładnie.
Jeszcze jeden leży.
No jest banan, banan też na bananie był.
Był jeden, był.
Ja odpuszczam cię.
Flashuję mida, Paweł.
Dawaj.
Ja na głośno sobie to.
No cofaj na głośno.
Nie widziałem.
A psy leży?
Las.
Nie widzę mida.
Wraca.
Jest tam broni?
Brawo.
Pawor?
Jest, jest na midu.
No kurwa, jebany kutasiarz. Konia wali za drewnem.
Rzuciłem ci, bo leżę.
Mam bombę.
No ty.
Kto? Gdzie?
No ty.
Co się zrobić?
Idę worki.
Paluję mi do głęboko.
Jest CT, CT smoke od razu.
A B, dużo, dużo. Ja.
Za dwoma mi cofam.
Dobrze, Mateusz.
Jeszcze dwóch.
Paka tam. Mogę flashować.
Podchodzę.
Bartosz!
Jeden head. Co to było?
Co to za dupy są?
Widziałeś?
To są tak zwane dupszoty, kurwa, w Source'a. No skillowcy takie strzelali w Source'ie.
Ej, ale to nie było normalne. Ja nawet tego pierwszego gościa nie widziałem, kurwa.
Pomachałeś celownikiem, jakbyś się odganiał od gówna jakieś muchy i zajebałeś dwóch. <laughs> Ty, a miałeś biało, jak fleszowałem?
Daję wam znowu smoka.
Dobry flash?
Znaczy ja też fleszowałem, ja miałem biało i oni też. Nie wiem, czy moim, kurwa, czy twoim.
Czyli bardzo dobry, bardzo dobry flash. Wszyscy mieli biało.
No, wszyscy mieli biało ogólnie, to jest dobrze, Mati, no.
Smokuję znowu ten banan.
Pasuje.
Cofam.
Dajesz?
Zasmokuję mi to. Rotuję.
Skurwysyny dwa były.
Spokojnie, spokojnie, nie musisz.
Murek był drugi.
Możesz przyjść do mnie i mi dać granaty.
Obiłem go trochę.
U nas też chyba coś.
Granaty B.
Jeszcze jeden. Dwóch.
Taka.
Paka.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Rotuję już. Mhm.
Boże, jestem gównem. Ja pierdolę, 1 ma 0, to dalej.
Default i trójki.
Ładnie, bomba leży.
Leży paka.
Nice. Znajduję BS.
Dawaj.
Trzy trójce. Nice.
Ładnie.
Nie.
8 HP, ale ten gówniakiem, kurwa mać zajebanym, starym skurwysynem jestem.
Wow. Ale nejdzik.
Wiesz? Takiego...
Dwa zawory?
Ale drewno.
Co? Jadą, jadą.
Flashuję wam.
Jadą.
Banan, banan, banan.
To ich rozdał.
Flashuję na ciebie.
Człowiek.
Nice.
No ładnie.
O.
Ten stary skurwysyn, kurwa, z Elbląga, zoba.
No ale to na farcie, stary, to na farcie jak chuj.
Ejsik. Na eko, na eko.
Ej, Bartosz!
A halwaj, ale do Pokebola cię kurwa złapali, Mati.
Bartosz! Zajebali mnie w pizdę, bo oni nie trafili najdami, oni dali przed worek, a ja myślałem, że lecą za worek i się schowałem przed workiem, nie?
Kurwa.
A oni najdami nie trafili. Daj broni, Bartosz. Wiesz, ile im dałem ja najdem za to?
Grubą ci dam, bo jest lepsza, mówię ci.
Ta, grałem z grubą teraz w tej rundzie. Dałem im najdem 82 i 92. Jak oceniasz?
To ja też no i daj im
Idę do was.
Dwóch wyjebałeś, nie?
Dałem.
Palę drewno.
Stoją. Taki smoke cipy na wejście, Pevor.
Jarał cię, jarał cię. Oni dali smoka w ogóle.
Flashuję banan.
Nie fleszuj, bo tu smoke jest.
Weź tego smoła, kurwa.
Domek jeden.
Daję, najdę za worki.
Ej, Piotrek, rozwalam?
No mógł, mów.
Rozwalam? Pikujecie?
Mhm. No to
Jeden w domku.
Piotrek, podejdź.
ja z flashem.
Podejdź, Piotrek, rozwalam nejda.
Palę boiler.
Kurwo jebana, za workiem jest.
Wybieg, leży.
Czekaj.
Jeszcze jeden jest domek.
Daj, daj Piotrek, daj.
We need help na A.
Starałem kabarek chodzi, kurwa, nawet nie puszczałem strzału.
No ładnie. No bo kurwa, bez gumy o wiele lepiej.
Boiler leży.
Patrz jaka kurwa na respie. Do domku pobiegł jakby. W domek wszedł chyba.
Oj, sorry.
Spaka.
Szkoda.
Masz go tu, Paweł. Ale ja ci powiedziałem.
Dobrze.
Tak, tak, dobre info, Mati.
Po tych strzałach.
A czekają we dwóch.
No. Możesz pago spalić zaraz. Oni po tym smoku exploit robił.
Będzie schodził, to spalę.
Coś rzucili se chyba.
U mnie nic nie ma na bananie.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł! Domek jeszcze, boiler. Ja pierdolę.
Ładnie.
Ale przesiane.
Kurwa. Same asysty.
<laughs> Dobrze, Mateusz, dobrze.
Ale ten smoke, zanim wybuchnie, to musicie poczekać, no.
Ma być tam. No to no dobra, spokojnie no.
Drugi też.
Trzymam ci drugi, trzymam ci drugi.
Flashuję second mid.
A wupa na bananie była?
Drugi leży.
Leży mid.
A wupka na bananie.
Schody jeszcze.
Leży.
No i rampa ostatni był.
Ale schody.
Był rampa, no.
I to jest pizzeria.
Nie, Mati, raz się słyszę głośniej, raz ciszej. Co ty masz z tym mikrofonem znowu, no?
Nie wiem, Bartosz, no bo to jest chyba taki ma system, żeby przyciszało jak drepizdy.
Ej, sobie masz respa na domek, może domek pójdziesz z sajem na krótko.
Dobra.
Celu się Pevor, ja ci złapię balkon.
Flash mid poszedł.
Ja umiem Izakowego flesza, Bartosz, na znak stąd.
Biało!
Palę mida.
Ja już to powiem ci, to mi dasz.
Mid!
Mid wyszedł, wyszedł mid dużo, dużo. Palą się.
Daj flesza.
Do długi dwóch.
Jeszcze jeden. Ale przesiani.
Do CT mogli wejść.
Mogli do CD wejść, nie?
Mogli, no.
No dobrze, no ja bana skróciłem. Jestem na drewnie.
No jest, CT ostatni.
Ostatnim CT.
Co za kurwa głupia jebana.
Na B pobieg?
Nie wiem, co robi.
Nie, raczej nie, ciszę dał.
Ja już nie wiem.
Nie wiadomo.
Był. O kurwa.
O kurwa.
Nie wierzę.
Biblia uciekł.
Obok, Biblia.
Paka będzie A.
O kurwa.
<laughs> Kurwa, co on robi?
Nie, nie, kurwa, serio?
Musiał być balkon po prostu. No nie da się na
Ale się porobił.
Ja pierdolę, jak cię zrobił hyper,
debili wygrać, sorry.
Ej, ale kurwa, stary, kto by tak zagrał, kurwa?
nie? Jak młodego, kurwa. Jak młodego, kurwa, cię zrobił.
On był na balkonie i musiał zeskoczyć, nie?
Ale o, kurwa, na balkonie był, stary.
Jakby WH miał.
Kto by tak zagrał? No nikt, kurwa.
Nie wiem, no dziwnie zagrał się w CT jakoś bokiem stał, nie wiem.
Nie no.
Dej mi starej.
Co to kurwa jest, no?
Damian, co? Przyjmują banan, wycofuję.
Też to wam, Pevor.
Ja pikuję ten środek, wiesz? Boiler? Nie. Nie widzę środka.
Podbiega pod B2.
Pod B raczej.
Ja na łoku do B.
To wracaj sobie.
Pod B raczej.
Bartosz, mam na kurwę.
Lecę B, lecę B.
Jedź tam! B, jadą.
Ja za nimi już.
No może Mati, kurwa, więcej, mordo.
Ja flashuję BS.
Leży jeden, bez jeszcze.
Flashowałem BS, uważaj.
Jest bez gdzieś, trójki.
Pakę mam.
Nie ma czasu.
Gdzie on siedzi?
Ale trójki.
Nie ma trójek? Ciemnia? Nie ma. Gdzie on jest?
Mati, ty przed przerwą to byś zabił tam trzy osoby, nie? Wszystkie.
A co poszło nie tak?
Jakiś lurk?
No trochę tak kierą zajebałeś, nie? Jakby nie patrzeć. Ale akurat ty w ostatnim momencie też przełączyłem na ciebie, nie?
Gdzie jedziesz, Pevor?
Środek.
Ja flashuję drugi od razu.
Wrotki, pa, jeszcze jeden. Drugi, jeden, rampa, jeden, drugi.
Mati, rozwalam smoka, rozwalam, chodź, wychylamy.
Jeszcze drugi był. Ledwo zabiłem.
Jeden schody.
W sumie całego mida.
Widziałeś?
Nice.
Kurwa, Bartosz!
Spokojnie, Mati, kurwa.
Się przestraszyłem, że zginiesz.
Jak tam, panowie?
Ja znajduję.
Raczej jest, raczej jest. Ej, trzech bana raczej jest. Ej, Piotrek, proszę do lewej.
No my podchodzimy
Murek podjemy.
Właśnie, no.
sobie już.
Ja już blisko na wejściu.
Wchodźcie, jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch to jest.
Dobra.
Jak?
I też, nice.
Leży, leży. Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze jeden.
Musisz!
Mati jedzie.
Dobrze!
Wahadło, dobrze.
Na wahadło było w chuj, nie?
Kładziesz?
A no, muszę wejść bez.
BS jest.
Ja smoka nie mam jak rzucić.
Dwóch!
Ja na spokój idę.
Cmentarz.
Nice.
Nice.
Już myślałem, że jeszcze nie wejdzie, kurwa, albo by wstał, się wszystko spierdoliło, od razu czarny scenariusz do chuja, nie?
<laughs> Fleszy możesz od razu. Czysta.
Co? Ja od razu flashować?
Dał na szorcie.
Jadą środek.
Flashuję raz na
Pomocy. Kurwa!
Spokojnie, spokojnie.
Mid jeszcze.
Spokojnie.
Scout.
Spokojnie.
Ej, łatwy mecz jednak. Tego już nie
Łatwy, łatwy. Mówiłem.
No gramy na boty, gramy na boty, no to jest.
przejebiemy, tego już nie przejebiemy. No jak boty, kurwa, stary.
Nie da się tego przejebać już.
Sam jesteś bot.
<laughs>
<laughs>
Nie no, Hyper, ty nie znasz kurwa bingo, ty nie znasz kurwa bingo Emeritos.
Do Pawła, Hyper, takie rzeczy. Cześć, Nixonek.
Hyper.
Fleszuj.
Robię flash jak coś. Flashuję.
Nie masz drugiego?
Co? W jednym hicie zginąłem z Digla.
Nie.
Jak się straszyłem.
Skoczył z apsów. Skoczył z powrotem w apsy, co on robi?
Flash mid.
Idę do was.
To ja z apsów wyszedłem.
O, short jest, o Jezus. Short i long byli.
Zabijesz go?
Nie. Daszek.
Chuj, jeszcze mi heada wyjebał, no. A pierdolę, no musiał mi heada wyjebać. Mamy przepierdolone, tyle wam powiem.
Zachowajmy może, co?
Nie, no na kontakt po prostu wejdziemy. Nie rzucaj nic, Piotrek, w sumie.
Ready?
Palaka.
Jedynka, dawaj. On wychyla, nie? On cię nie chowa, wychyla.
Pula! Pula jedynka!
Jedynka leży.
Szpula jeszcze został.
Pula.
Pula, pula.
Kładź bombę, żeby hajs był.
Plantuję.
CT.
Ja idę walczyć.
No jedźcie we dwóch szpule. Musicie coś zrobić, musicie podejść.
Nie wiem, czy nie czekaj. Chodź, szeroko, szeroko.
Zabić, zabijcie go.
Uciekł.
Ole wiatr!
Ostatni.
1 na 1.
Szeroko. Tak jest!
Dobrze, Mateusz.
No i pięknie, Mateusz.
Właśnie o to chodzi, mówiłem ci, kurwa
Super.
Kurwa, ja nawet...
Macie, że nie możesz się jebać takimi, nie? Typy cię klaunem nazywają, jesteś nim, ale zajebiście, no.
Tak jest, tak jest.
O to chodzi, Mat.
Brawo.
Dobrze, że Izak jaja miał i wychylił tam.
Mida spalił z długiej.
Dajcie Matiemu pierwszemu grać.
Podchodzę.
Z długiej spalił i może być pod dachem jeszcze.
Musisz, wiesz, tak na W, nie?
Mhm.
Tak na E znaczy, no, albo na
Smok tu jest lewo.
Tak, pikaj shorta, długo ci trzymam.
A, albo D. Lewo, lewo, lewo.
Schował smokiem.
Jeszcze jeden. Ja zajmuję lord.
Kurwa, przeładował.
Rort jest.
Leży.
Nie widzę tu nigdzie.
Nice.
Obieg robimy.
BS może być jeszcze, uwaga.
W piachu.
Krzyż.
Cześć, kurwa. Nice.
2-2.
Nie no, przecież takiej osoby nie da się zabić, stary.
Nie no.
Polaka dali.
Biblia, Piotrek.
Spalili mnie.
Ekstra. Kłaść tą bombę. Drugi też jest. Ładny Piotrek, kurwa, ale po to cię mamy, star playerze.
Super. Ładny meczyk.
Widzisz, Izak, bo to jest tak jak w takim grze RPG, że skille wykorzystujesz na granat albo na aima.
Tak, ja tam... Ja tylko biegałem, wyrzucałem flesze, smoki, kurde, nic nie, żadnych dueli w ogóle przecież.
Wszystko poszło teraz w strzelanie w tej rundzie.
No teraz jak już wszyscy żeście poginęli, to mogłem się wykazać chociaż,
Adris.
Ale czekałeś.
no. Nikt mnie nie blokował już.
Czekałeś na taką rundę, no.
<laughs> Dokładnie.